Dobra, czekaj, bo muszę ustawić sobie. O, myślę, że...
Mam powiedzieć, że witam ich cieplutko czy serdecznie?
Ja bym powiedziała...
Serdecznie, cieplutko.
Serdecznie, nie? Serdecznie. Dobra, czekaj.
Witam Was, kochani, serdecznie. Na początku chciałabym Wam bardzo podziękować za miłe słowa, ciepłe <laughs> przede wszystkim. Chciałabym również podziękować mojej córce, kamerzystce. Bardzo jej dziękuję, ale słuchajcie, jej to Bóg w dzieciach wynagrodzi. <laughs> A Wam po prostu muszę podziękować.
Bóg mi to w dzieciach wynagrodzi, tak?
W dzisiejszym filmiku pokażę Wam dwa chlebki, ponieważ zbliżają się święta i żeby było u Was kolorowo na stole, pokażę Wam chlebek pszenno-żytni i pokażę Wam chlebek szpinakowy. Znowu szpinak, ale to odchodzi o kolor. I smak też jest bardzo dobry. Teraz przed świętami te filmiki będą krótsze, ponieważ chcę Wam pokazać, jakie przekąski można fajne, kolorowe zrobić na świąteczne śniadanie. Zaczynamy od chlebka pszenno-żytniego, ponieważ on godzinkę nam musi odpoczywać, musi nam ciasto dobrze wyrosnąć. Więc powiem Wam teraz, co Wam będzie do niego potrzebne. Jest to też prosty chlebek. A i jeszcze chciałam powiedzieć, że będę używać mojego pomocnika tylko do blendowania, ponieważ no pokażę Wam, jak to się robi w sposób taki normalny, bez tych moich pomocników. Będę się starała, chociaż do blendowania będę go używała, ponieważ nie mam normalnego blendera. I tu już mam tak, 300 gram mąki pszennej i 200 gram mąki żytniej. W sumie pół kilograma możecie sobie zrobić z samej mąki pszennej, jeżeli ktoś chce. Drożdże instant, 400 ml letniej wody, oczywiście sól i cukier. Ja dodam do naszego chlebka jeszcze ziarna. Mam tu ziarna słonecznika, ziarna dyni, len. Jakie ziarna macie, takie możecie użyć. Możecie oczywiście też bez ziaren, ale ja dodaję, żeby fajnie chrupało. Do letniej wody, letniej, nie gorącej, nie zimnej, wsypujemy drożdże instant. Co może się zdarzyć?
Bez śmiechów chichów tutaj.
Bez śmiechów chichów tutaj proszę. Mieszamy te drożdże z tą wodą. Teraz będziemy naszą mąkę przesiewać. Jak mamy przesianą mąkę, dodajemy 2 łyżeczki cukru, takie płaskie, 2 łyżeczki soli. Mieszamy sobie te suche składniki. Wlewamy tą wodę z drożdżami. Wymieszamy to. Teraz co robimy? Podciągamy rękawki i brudzimy rączki.
Dosypujemy nasze ziarna. Ta konsystencja ma być taka lepiąca, ona nie ma być taka twarda, tylko ona właśnie taka ma być. Mieszamy to z naszymi ziarnami. Nakrywamy to ściereczką, odstawiamy na godzinkę w ciepłe miejsce, a w tym czasie zrobimy sobie chlebek szpinakowy, ponieważ tego chlebka szpinakowego nie trzeba trzymać w ciepłym miejscu, więc w tym czasie zrobimy sobie chlebek szpinakowy. Po wyciągnięciu po godzinie jeszcze raz sobie go przemieszamy to ciasto. Oj, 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 oj.
Astronauta!
Oj, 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 oj. Mój wnusiu oczywiście z przyrządami kuchennymi, bo jakby mogło być inaczej. I przekładamy do foremki. O, tak sobie go ładnie. Oj, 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 oj.
Co to robisz?
Uformujcie i słuchajcie, zostawcie jeszcze go na 15 minut. Jeszcze możecie posypać sobie albo płatkami owsianymi, albo jakimiś pestkami dyni, pestkami słonecznika, a możecie równie dobrze włożyć bez niczego, bo on już w środku ma też te pestki. Wkładamy do piekarnika na godzinkę na 200 stopni góra-dół. Do chleba szpinakowego będziemy potrzebować szpinak, ocet, ja daję ocet jabłkowy, sól, sodę oczyszczoną, proszek do pieczenia, cukier i mąkę pszenną. Do blendera dajemy 180 gram szpinaku, 180 ml mleka dajemy i łyżkę cukru, łyżkę octu. I słuchajcie, to ja w Thermomixie będę tylko to blendowała, nic więcej. Wy sobie to zblendujcie w blenderze. I jeszcze jedną płaską łyżeczkę soli. Zapomniałam o soli. Ok. I teraz tak, 360 gram mąki pszennej przesianej, jedna płaska łyżeczka sody oczyszczonej i jedna płaska łyżeczka proszku do pieczenia. Zblendowany szpinak z tymi wszystkimi produktami, które tu do niego dodawałam. Wsypiemy do tego mąkę.
Z proszkiem i z sodą. Wymieszajcie sobie to łyżką, jak Wam się składniki połączą, to będziemy wyrabiać ręką. Troszkę znowu się pobrudzimy, wyrabiamy to ręką. To ma być taka niegęsta konsystencja, właśnie taka jak teraz jest. Przekładamy do wyłożonej papierem foremki. Wyrównujemy sobie to łyżką. Możecie leciutko to naciąć nożem, chociaż nie musicie. I słuchajcie, ja posypuję sobie też ziarnami ten chlebek na górze, ale też nie trzeba. Wstawiamy go na 200 stopni do nagrzanego piekarnika góra-dół na 35 minut. Tak wygląda nasz chlebek szpinakowy, powiedzcie, czy nie pięknie. Poezja. A drugi chlebek jeszcze jest w piecu. Później pokroimy ten drugi i na święta wielkanocne będzie bardzo ładnym takim dodatkiem na stół.
No, mega ładny. Ale ładnie, no.
I słuchajcie, i w następnym odcinku pokażę Wam, zrobimy coś takiego kolorowego właśnie do tego chlebka, bo nie samym chlebem człowiek żyje. <laughs> Żebyście mieli fajne takie przystawki jakieś.
Mhm.
Więc tak jak powiedziałam, będą krótkie filmiki, ale takiego, żebyście mogli jakieś pomysły właśnie zrobić na święta. I tutaj macie pszenno-żytni z ziarnami chlebek. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Pięknie. A jak pachnie.
No już nie przesadzaj, już nie przesadzaj. Super.
Słuchajcie, także zapraszam Was na następny filmik. Ten filmik już kończymy, chlebki macie upieczone. Pochwalcie się nimi zdjęciami, jak upieczecie, to pochwalcie się na Instagramie. Już dzisiaj dostałam kilka zdjęć z moich bułeczek, z moich dań, bułeczek i makaronu. Bardzo ładne Wam wyszły, bardzo. Jestem z Was bardzo dumna. <laughs> Słuchajcie, jedyne, ale nie, muszę się przyznać. Jedyne, co mi nie wychodzi i nigdy mi nie wyjdą tak dobre pierogi, jak robi moja teściowa. To się przyznaję od razu. Robię dobre, ale tak dobre mi nigdy nie wyjdą. Dziękuję Wam za oglądanie i do następnego odcinka.